Siemanko, siemanko widzowie, ja jestem Oleander i tam na dole zostawcie suba z dzwonem na kanale, żeby nie przegapić moich kolejnych odcinków i łapkę w górę. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie trochę ym, o nowym sezonie, a może raczej starym sezonie. Ym, I przy okazji będzie to ostatnia gierka w sezonie i losowy skin z karnetu rozdziału czwartego, sezonu czwartego. I bez zbędnego przedłużenia wchodzę do gierki. Dobra, ja już jestem w gierce ostatni raz w tym sezonie. I wyskoczę sobie na show szaleństwa. I skina mam Asokę, czyli mam rzadkie rzeczy. Dobra, i tutaj jestem i chyba już tutaj tych rzeczy nie ma. Tego wehikułu czasu. Nie, no nie ma rzeczy. Dobra, biorę. Please daj rzadką. Epicka, aha. Kurczę. Epicka. Muszę mieć rzadką. Dobra, ja już zacznę omawiać nowy, albo raczej stary sezon yy, i zacznę od ekranu wczytywania, ponieważ to na nim jest najwięcej informacji. Fortnite wczoraj wysyłał co jakiś czas ym, fragmenty jakiejś układanki jakby i <clears throat> po złączeniu w całość wyglądają właśnie tak, jak widzicie. Ym, I pokażę od razu cały ekran wczytywania. Prezentuje się właśnie o tak. I jeszcze chwila, czy widzicie tego Jonesiego z tyłu? Czy to nie jest moment z pierwszego rozdziału? Już wam pokazuję zdjęcie. Chyba to był jeden z pierwszych ekranów wczytywania. Tak, to właśnie ten sam Jonesy, który wychylał się z tej ściany. Wszystko, nawet te z boku ściany się zgadzają. I tutaj macie obydwa ekrany wczytywania i właśnie tutaj macie rzeczy, które do siebie pasują. I tutaj na żółto zaznaczona jest um, ta pani, która sobie leci. I wehikuł czasu najwidoczniej przeniósł się w parę sekund przed tym, co stało się w rozdziale pierwszym. Bo ta pani ym, jest jakby dalej, ja, jeszcze nie podleciała do Jonesiego tak blisko. A ten ym, taki pan z dłuższymi włosami jest dalej niż, ym, na, właśnie też dalej niż y, na zdjęciu z pierwszego rozdziału.
No Boże. Dobra. Leży. Kolejny poziom. U. Nie wiem, brać snajper czy nie? Daj brać? Nie. I tutaj mam kolejną teorię. Na tym filmie widać, jak rakieta wylatuje z wyrwy i wlatuje w jakąś nową wyrwę. I co jeżeli to właśnie jesteśmy my? W sensie my jesteśmy w tej rakiecie. I to jest ten wehikuł czasu od Kado. I jakby będziemy się przenosić. I tutaj macie zdjęcia niektórych przedmiotów, które powrócą do Fortnite. I między innymi to będzie kulojazd, na przykład wózki golfowe, wózki sklepowe i tak dalej, samoloty. I z tego co wiem, ma być jeszcze kostka Kevin. I niedługo wyjdzie kolejny mm, zwiastun tego sezonu i tam ma być podane więcej informacji. Więc w dalszej części odcinka mogę powiedzieć więcej, bo może w tym czasie zostanie coś dodane. I mam jeszcze jedną wiadomość. Widzicie coś o tutaj? Tak, to zrzut. I wiecie, co to znaczy? Zrzuty powracają do Fortnite. Kto się cieszy tak jak ja, zostawia łapkę w, w górę. I nie mogę się doczekać nowego sezonu. I kolejny zwiastun już wleciał i teraz będziecie mogli go obejrzeć.
Once again, it's time to win. Lace the bad boys up, baby, let's begin. I don't work too hard just to give up now. Soon as I pull up, it was going down. Does not compute, just give me the loot. I live in the booth, so halt your pursuit. I come right up the top, you no parachute. Don't exaggerate, just go lace a kiss. No competition. Our time is now, our time is now, so start the mission. Our time is now, our time is now, we came to win it. From start to finish. Our time is now.
Our time is now, we came to win it. From start to finish. From start to finish.
Tak, Kostka Kevin powraca do Fortnite. I odnośnie karnetu bojowego, to tutaj macie wszystkie skiny i wszystkie skiny, które w ogóle dojdą do ym, tego nowego sezonu, a raczej starego sezonu, to będą zremiksowane skiny, czyli dwa połączone skiny. I ja się za bardzo nie znam, bo w tych czasach, kiedy był pierwszy rozdział, nie grałem, niestety. I tam wiem tylko, że jeden y, skin z karnetu to będzie bananek w połączeniu z lodzikiem. I ja już kończę podawać informacje na nowy sezon i teraz oglądajcie, czy w- zrobię winka. No człowieku, no. Dobra, leżysz. Gdzie ty żeś polazł? No kurde, no. No co uciekasz, co uciekasz? Dobra. Leży. Tutaj jeszcze był drugi. Dobra, git. Dobra, git. Leżysz. Nice. Dobra, nice. A tamten gdzie? Kampi.
O dobra, rakietnica. Jakbym w tamtego jeszcze walnął. Dobra, leży. No nie! Dobra. Dobra, pierwszego miejsca nie było, ale poszło mi dobrze. <laughs> E, tak uważam przynajmniej. I mam nadzieję, że opowiedziałem wam trochę o <clears throat> przyszłym sezonie, nowym sezonie, a może raczej starym sezonie. I to na tyle w dzisiejszym odcinku i nara!